Wędrowały owce przez głogi i ciernie, każda swego dzwonka pilnowała wiernie. Zbójnik ich nie dostał, ale wiatr nie zabrał. Pilnowały dzwonków, żeby w szopce zagrać. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce. Grajcie, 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 kolendę owce. Ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe. Zbiegły się owieczki, wszystkie co do jednej, do tej szopki małej, do tej szopki biednej. Każda kolęduje dzwonkiem na pasterce, a te dzwonki dzwonią tak jak jedno serce. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce. Grajcie, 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 kolendę owce. Ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe.
Zespół Gama, drodzy Państwo, wielkie brawa!